Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnej audycji Wyjęci spod prawa. Robert Zięba.
Piotr Rybczyński.
Zaczynamy od sensacyjnego materiału śledczego Anity Gargas z drugiego lutego. Otóż w czwartek w godzinach wieczornych, w prime time wieczornym ukazał się materiał dotyczący starosty Tomasza Tamborskiego. Na początku usłyszałem, że starosta rządzi miastem, co trochę mnie zaskoczyło, ale T V P na pewno wie lepiej. Mówiono o dwóch milionach euro unijnych dotacji wyrzuconych w błoto, doprowadzeniu do sporu sądowego o ośrodek Gryf i ściekach płynących do Bałtyku. Był taki trochę miszmasz, można powiedzieć. Obejrzałem ten wstrząsający dokument od początku, ale w połowie zasnąłem i musiałem dokończyć rano. Była, był to świetny usypiacz, nic tam takiego moim zdaniem nie było. Jestem strasznie rozczarowany, bo osobiście czekałem, aż pokażą, jak starosta Tomasz Tamborski zacznie pluć gwoździami, czy jakiejś informacji sensacyjnej będziemy mogli się dowiedzieć. I niestety utwierdziłem się tylko w przekonaniu, że Jacek Kurski jest to osoba, prezes T V P jest to osoba wielokrotnie skazana prawomocnym wyrokiem sądowym za mówienie nieprawdy i pomówienia, a w cywilizowanym, demokratycznym kraju nigdy nie pełniłaby takiej funkcji. Występowali również nasi samorządowcy, między innymi Krzysztof Plewko i Jacek Woźniak. Dziwię się, że wzięli udział w tej pisowskiej manipulacji i narracji, chociaż może panu Krzysztofowi nieco mniej, bo on często bierze udział w takich niskobudżetowych produkcjach telewizji Trwam. Ja wielokrotnie próbowałem się zastanowić, dzisiaj nawet rano, tak, żeby znaleźć jakiś związek przyczynowo-skutkowy i potem stwierdziłem, że nie jest to jednak mocna strona fundamentalistów z T V P zwanych dziennikarzami. Robercie, jakie są twoje odczucia?
Piotrze, ja też, ja, ja oby, tak, nie oglądam telewizji polskiej. Zrobiłem wyjątek, bo dzwonili, pisali do mnie przeróżni ludzie, którzy mówili, zobaczysz, wyprowadzą Tamborskiego w kajdankach, teraz to się spełni, tak, czekamy. Tacy, tacy ludzie do mnie pisali. Ja ich szanuję, nawet dzwonili do mnie po materiale. I co teraz? Kiedy komentarz, panie redaktorze?
No jest.
I, i dla, tak jest. I dlatego czekałem, bo byłem gotowy do tekstu pod tytułem Oskarżają Tamborskiego. No bo nie wiedziałem, co tam będzie. No oskarżają Tamborskiego, to czekamy na wyjaśnienia, no bo to miały być jakiś, jakiś gruby materiał. Po pierwsze, powiedzmy o jednej rzeczy, o takich kulisach, bo od kilku miesięcy było wiadomo, że na Tamborskiego realizowany jest materiał, poszło na niego zlecenie. Pisaliśmy o tym na portalu, my się zastanawialiśmy wtedy, co to było za tak zwane zlecenie, żeby ktoś wyprowadził Tamborskiego w kajdankach i co, co, co to za dziennikarze go mieli nagrywać. No to już wiemy, co to za dziennikarze byli do tego szykowani, bo to widać ewidentnie, zresztą sam ten pan się przyznaje, że realizowali swoje śledztwo. Śledztwo! Co to jest w ogóle? <laughs> To... <laughs> Przepraszam, jak ja...
Ale,
No taka była moja reakcja po obejrzeniu tego materiału. No.
ale ja zasnąłem, ja nie wiem, ja ci podziwiam, że ty dałeś radę tak naprawdę do końca. Jeszcze jedna kwestia, powiedziałeś o tym, że kilka miesięcy temu rzeczywiście był taki fake news, tak myślałem wtedy, że będą tutaj dziennikarze z Telewizji Polskiej robić materiał o staroście Tomaszu Tamborskim.
Obowiązki służbowe.
Potem się okazało, że byli, ale było im ciężko coś sensownego z tego zmontować. I to widać zresztą na tym materiale, który się ukazał w ubiegłym tygodniu, ponieważ tam drzewa są zielone, a jak spojrzymy za okno, czy wyjdziemy na zewnątrz, to jest zupełnie inna konfiguracja, a więc było to robione o innej porze roku. Nawet nie został w żaden sposób zaktualizowany ten zlepek przypadkowych, rozmaitych zdarzeń został w jakiś sposób no, skondensowany w dwudziestominutowym materiale. Jeszcze co ciekawe, nie wiem, ty siedzisz głębiej, dłużej w dziennikarstwie tutaj, czy starostę nazywają baronem?
Nie, to, to jakaś bzdura w ogóle. <laughs> Ja pierwszy słyszę, że...
No właśnie pierwszy raz słyszę, tak? Bo ja nie wiem, ja zadzwonię, będę dzwonił do pani rzecznik i teraz nie wiem, czy mam się umawiać z panem starostą, czy dzień dobry, czy jest możliwość spotkania się z panem baronem dzisiaj po południu na przykład. No nie wiem.
Nie, no to, to jest oczywiście, to jest oczywiście bzdura. Ja znam tego dziennikarza, on kiedyś był, nawet byłem jego bohaterem reportażu. Rok temu zmarł mężczyzna na terenie mojej wspólnoty, której jestem prezesem. I pan przyszedł robić ze mną materiał o mojej wspólnocie, dlatego że na drugiej wspólnocie była założona blokada i nie mogła przyjechać karetka. I kto był winny? Moja wspólnota, że na innej wspólnocie była założona blokada. No to jest dureństwo po prostu, takie duractwo. Yy, Abstrakcja. Tacy dziennikarze pracują w telewizji polskiej. Ten facet w ogóle nie powinien się nazywać dziennikarzem, ale okej. Okay. Wiadomo, kogo zatrudnia telewizja polska, nie budzi to wątpliwości. Najciekawsze jest to, że Kołobrzeska Platforma od kilku tygodni, czy jeżeli nawet nie kilkunastu, zapowiadała ten materiał. Wystarczy spojrzeć, o czym pisał Piotr Ryćko. No przecież to jest członek zarządu Platformy Obywatelskiej. O czym mówili inni członkowie zarządu Platformy Obywatelskiej, że będzie materiał, zobaczycie, posprzątają Tambora i tak dalej. Ja jestem teraz ciekaw komentarza Anny Bańkowskiej, bo w tym materiale uderzono w jej szefa Donalda Tuska, uderzono w jej kolegę senatora Stanisława Gawłowskiego. Czy jest zachwycona, że członkowie Platformy Obywatelskiej, którzy krytykują T V PiS, idą do niej, bo przecież ten pan, który tam jest w gryfie, występował w ulotce Anny Mieczkowskiej, obok niej stojąc. I rozumiem, że będąc członkiem Platformy Obywatelskiej, autoryzuje się telewizję PiS. Dlaczego nie przyjechał w tych sprawach T V N Uwaga, platformiana telewizja?
No,
No dobrze, no bo trzeba, bo żeby w jakiś sposób poprowadzić dziennikarstwo śledzkie, trzeba mieć y, dziennikarstwo śledcze, trzeba mieć materiał bazowy, materiał źródłowy, na podstawie którego można obudować pewną narrację, połączyć to w związek przyczynowo-skutkowy, wyprowadzić tezy, potem doprowadzić do jakichś y, wniosków, tak? Tutaj, tutaj wydaje się, że tylko na siłę próbowano w jakiś sposób przyczepić do starosty guano, ale to guano cały czas się odlepiało, tak? No niestety. Ja bym się bardziej, powiedziałeś, że tutaj Platforma się bardzo mocno z tym afiszowała, a teoretycznie powinno być tak, że to Prawo i Sprawiedliwość powinno e, mówić urbi et orbi. Popatrzcie, teraz będzie tutaj starosta na świeczniku, zobaczycie, co to za człowiek.
no przecież członkowie PiSu tam występują, być osoby przy PiSie afiliowane. Plewko, Bejnarowicz, Woźniak.
No, no, ale, no ale dobrze, no, a wyobrażasz sobie, żeby ktoś z Platformy oficjalnie atakował kogoś z Platformy lokalnej, natomiast nie, nieoficjalnie można odnieść takie wrażenie, że bardziej stronnictwu lokalnej Platformy zależało na tym, aby w jakiś sposób zdyskredytować starostę.
Zgadza się. A teraz w takim razie do meritum. Najciekawsze jest to, że Maciej Bejnarowicz wie, że niebudowane są jakieś rzeczy, jest osobą publiczną i nic z tym nie robi. To jest w ogóle dla mnie czysta abstrakcja. Facet był wójtem gminy Kołobrzeg, zastępcą wójta, wiedział, że miała powstać jakaś inwestycja i on jest zszokowany, że nie powstała. Ale to, co to, to nie wiedział, to nie ma jakiegoś budynku żółtego w postaci prokuratury rejonowej, żeby o tym donieść.
No ale jest szokowany od dziesięciu lat tak tą sytuacją, że od dziesięciu lat nie może z tego szoku wyjść i tylko dopiero T V P skłoniło go do zwierzeń w tym zakresie.
Nie, no oczywiście, Jacek Woźniak, no przecież Jacek Woźniak ma wiedzę i co z nią zrobi? Konferencji nie zwołał, na sesji tego tematu.
A słyszałeś o tym, o tych ściekach płynących wcześniej?
Tak, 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 tak.
Bo ja nie. Ja akurat nie słyszałem na ten temat nic.
Nie, no w ogóle szok, ale rozmawiałem z innymi starostami, bo pozwoliłem sobie sprawdzić, jak to wyglądałoby u nich w powiecie, gdyby ktoś przyszedł i przedłożył komplet dokumentów, czyli niezbędne wymagania środowiskowe, projekty i opinie Wód Polskich, czyli decyzje administracyjne. I czy oni by wydali decyzję na budowę? I sprawdziłem i im powiedzieli, oni nie tylko, żeby chcieli wydać, ale musieliby wydać, bo niewydanie takiej decyzji na budowę zostałoby zaskarżone i trzeba by płacić było potężne odszkodowania. Ja nie znam tego tematu do końca, choć tam wypowiadała się rzeczniczka, pewnie będziemy rozmawiali, pytali o to starostę, że ten temat badały odpowiednie organy i nie zakwestionowały tego pozwolenia na budowę, tak więc to jest w ogóle ciekawostka, aczkolwiek jest to temat interesujący, który uważam można dalej pociągnąć. Natomiast e, temat Gryfa, to powiem tak, e, trzeba działać przeciwko interesowi społecznemu, żeby w ten sposób przedstawić tego rodzaju materiał. Bo jeżeli dziennikarz, a zapytałem o to w starostwie, czy był ktoś z dziennikarzy, kto sprawdził całość materiału sprawy? Nie, tylko pan.
No to ja się pytam, to jak można zrobić materiał o Gryfie, nie sprawdzając po pierwsze całości postępowania sądowego, a więc dwóch przegranych przez spółkę dzierżawiącą Gryfa spraw sądowych. Przecież sprawa Gryfa zakończyła się prawomocnym wyrokiem sądowym. Ten dziennikarz przedstawił, powiedział tam, że sprawa, że tam wypowiedział się Sąd Najwyższy. Nie, w, te, w tej sprawie sąd apelacyjny zgodził się zawiesić wyrok na czas rozpatrywania sprawy przez Sąd Najwyższy. I to na wniosek Gryfa. I to nie jest jakieś nadzwyczajne postępowanie, tylko ktoś, kto zna procedurę zapisaną w przepisach prawa, wie, że robi się to w automacie na wniosek strony.
Dobrze, Robercie, poruszyłeś tutaj jedną kwestię bardzo ważną, ponieważ tam występował w tym materiale starosta jedynie w przebitkach. Pojawiał się tam w różnych konfiguracjach, natomiast nie było z nim rozmowy, czy nawet, nie wiem, dziennikarza biegnącego za starostą, a starosta, nie wiem, starającego mu się wyrwać ten mikrofon, coś, co nadałoby temu jakiegoś charakteru i wydźwięku. Była natomiast informacja, że ze starostą trudno się jest bardzo skomunikować. No ja nie wiem, dzwonię do rzecznika i tego samego dnia mam wypowiedź starosty, a jak starosty nie ma, bo jest w delegacji albo jest, albo nie ma go w pracy, no to następnego dnia, kiedy się pojawia, po prostu umawiamy sobie godzinę, zawsze znajdzie pięć dziesięć minut, żeby pewne kwestie mi wyjaśnić i nagrać się. Nie wiem, ja nie mam problemu z, z, z komunikacją ze starostwem powiatowym.
Ale Piotrze, powiem ci więcej, przyjeżdża, przyjeżdżają dziennikarze śledczy i rozmawiają z nami jako dziennikarzami lokalnymi.
Nie wiem jak ty.
Pytają o sprawę. Tak, jak to wygląda? Tu wygląda w ogóle tak, że przyjechała T V P i zrobiła coś, czym się nie zajmowali dziennikarze kołobrzescy. No otóż ja tematem Gryfa się zajmowałem. I to nie jest tak, jak pisze, mówi ten dziennikarz, ten, czy, czy pani, jak tam ona ma, z tej telewizji polskiej, bo ja to mówię, nie oglądam tego ee, szmatławca, bo to tak trzeba powiedzieć o telewizji nienawiści.
Gargas.
No skoro już się zajęli tym tematem merytorycznie, jako gwiazdy ekranu, świetnie, ale przecież w tej sprawie są, w sprawie Gryfa, tam jest tyle nieprawd powiedzianych, że jakby przyszli, porozmawiali z nami, no to nie mogliby tego wykorzystać, no bo do czego by to służyło? No. Tak więc jestem zawiedziony, no wszyscy mogli wyjść i wystąpić w tym programie i naprawdę pokazać nam takie rzeczy, których my, lokalni dziennikarze, nie realizujemy. No i na koniec jeszcze kwestia oświadczenia majątkowego. No ja jestem ciekaw, zapytam o to starostę, gdzie on ma tę działkę wartą miliony.
Zrobili operat szacunkowy aktualny i na podstawie tego operatu wycenili daną działkę i sprawdzili przepisy, że starosta je złamał, tak? Bo inaczej, nie, inaczej to chyba nie poleciało w telewizji publicznej.
Nie wiem, ja jestem, ja jestem w ogóle w szoku. Tyle osób wie, że tam jest takie, takie coś w, tej, w tym starostwie. Ja się zawsze pytam, no czemu nie zawiadamiacie prokuratury? Czemu nie przychodzicie do nas jako dziennikarze z gotowymi dokumentami? Czemu nie chcecie wystąpić przed kamerami? No czemu pan Dębski nie przyjdzie do portalu Miasto Kołobrzeg? No bo wie, że dostanie dokumenty, jakie przeczyta na głos, no to będziemy kończyli program, bo nie będzie o czym rozmawiać. No.
To skończmy.
Nie no.
Część pierwszą.
Kończymy temat. Jeszcze podsumowując jedno zdanie, to to jest przykład dokładnie, jak nie należy robić, w jaki sposób nie należy uprawiać dziennikarstwa. Jest to rzemiosło, które rządzi się kilkoma zasadami, które trzeba po prostu spełnić. Ale zmieniamy temat, tak jak mówisz, kończymy część pierwszą najpierw. I witamy Państwa w części drugiej. Wracamy do sesji Rady Miasta, ostatniej, ponieważ Adam Hok decyzją większości w Radzie nie utracił mandatu. Sprawę rozstrzygnie teraz wojewoda zachodniopomorski. Została ta dyskusja, zostało to podjęte po długiej dyskusji podczas sesji Rady Miasta. Mogliśmy się tego tak naprawdę spodziewać, aczkolwiek no, dyskusja była burzliwa, sporo zarzutów padało też pod adresem Bogdana Błaszczyka, przewodniczącego Rady Miasta, który jednoosobowo tak naprawdę sobie tą sprawę potraktował. Robercie.
Jestem zawiedziony, bo dawałem duże szanse Bogdanowi Błaszczykowi. Współpracujmy, rozmawiajmy. I jestem zawiedziony jako legalista, dlatego że no nie powinien się zachować tak przewodniczący Rady Miasta. W ten sposób odzywać się do radnych. W ten sposób w ogóle postępować pod kątem prawnym. Przewodniczący powinien przede wszystkim współpracować ze wszystkimi radnymi. Jeżeli radni stawiają zarzuty konkretnego działania, to nie można mówić, pokażcie mi przepisy, jakie złamałem. Proszę bardzo, panie Bogdanie, takie pan złamał. To moim zdaniem i będę przy tym obstawał, rozmawiałem na ten temat z moimi prawnikami, bo też chciałem poznać ich zdanie, żeby obejrzeli sesję i co oni na ten temat sądzą, jeżeli idzie o postępowanie. No, a, absolutnie nie. I najgorsze jest w tym wszystkim to, że teraz ten przekaz idzie do mieszkańców, a przecież wiemy, przynajmniej tak jest moje zdanie, że Adam Hok z nic złego nie, nie zrobił, że jest legalnie radnym, legalnie jest właścicielem udziałów w spółce, zrezygnował w odpowiednim czasie, w odpowiedni sposób, prawem przepisany, zawiadomił w tej sprawie K R S, a Bogdan Błaszczyk zamiast skierować to do Komisji Prawa, żeby Komisja Prawa w ciągu jednego posiedzenia ustaliła to, co my. Spotyka się z prawnikiem. Adam Hok przecież przysłał wyjaśnienia od Kancelarii Prawnej na piśmie. Jacek Woźniak złożył zarzuty przez wojewodę. Wystarczyło, żeby radni z Komisji Prawa spotkali się z mecenasem i zapytali go, co on na ten temat sądzi. Ewentualnie mogli sobie powołać drugiego mecenasa, podnoszą rączki, jesteśmy za uchyleniem mandatu, ci są przeciw, ci się wstrzymali. Uchwała, bo przecież przewodniczący Komisji Prawa ma inicjatywę uchwałodawczą, idzie na sesję Rady Miasta, wcześniej zapoznają się z nią radni, kluby zawierają stanowisko i się wypowiadają. A ja słyszę, że to Bogdan Błaszczyk zrobił to wszystko, co powinna była zrobić komisja i nie ma do tego żadnych kompetencji prawnych.
No zdecydowanie masz tutaj rację, jeżeli chodzi o to, że w tak istotnej sprawie jak mandat radnego powinno to następować w innej formie. Można było nawet nadzwyczajną sesję Rady Miasta zwołać, ale Komisja Prawa wydaje się, że też jest dobrym tutaj rozwiązaniem. Tam mogły być te wystąpienia i Hoka, i Woźniaka, i później uzgadni-, i, i Macieja Bejnarowicza, Jacka Kalinowskiego i uzgadnianie tych szczegółów, wypracowanie wniosków i krótko już tylko na sesji Rady Miasta. Ale to nie tylko to było na sesji, ponieważ radni przyjęli, <clears throat> przyznali sobie podwyżki. I tutaj nie było żadnej dyskusji. Ja czekałem, żeby na antenie materiał z tego zrobić, zmontować i cisza. W dyskusji nikt nie zabrał głosu, większość zagłosowała za. No, wydaje mi się, że jest niestety tak, jak myśleliśmy, że chodzi tylko i wyłącznie o pieniądze i o koryto. Opowiem ci kawał.
No tak.
Opowiem ci kawał.
A kawał to proszę bardzo.
Słyszałeś, czym się różni radny od rzeki?
Do czym?
Rzeka czasem potrafi opuścić koryto.
<laughs>
I niestety, i niestety to znajduje potwierdzenie w tym, co się stało. Teraz przewodniczący Rady Miasta będzie zarabiał trzy tysiące dwieście, wcześniej dwa tysiące, a radni będą otrzymywali dwa tysiące czterysta, więcej radni Komisji Rewizyjnej i radni Komisji Skarg, wiceprzewodniczący również dostaną więcej. Kolejny temat mamy. Otóż komisja obradowała i te obrady dotyczyły tego, czy Kołobrzeg jest miastem dla ludzi młodych. Sama idea była bardzo fajna tak naprawdę, tylko to, co się potem na tej komisji wydarzyło, no urągało pewnym e, zdrowemu rozsądkowi, ponieważ e, występ interlokutorów, a w szczególności pana Sebastiana Śmigielskiego, jeżeli chodzi o, o to, jak się żyje młodym w mieście, to przeszedł moje, najszcz- moje największe oczekiwania, ponieważ pan, Adam, pan Sebastian Śmigielski pojechał czystym misiem. Po prostu e, pani prezydent świetnie zarządza miastem, młodzi ludzie mają to, co chcą i nawet młodzi ludzie będą mieli adabar. Zapomniał tylko pan Śmigielski dodać, że adabar był obiecany trzy lata temu, mniej więcej. Trzy lata temu pani prezydent rządzi, od trzech lat pani prezydent rządzi, czyli obiecany był jeszcze w kampanii, czyli jeszcze więcej, więc trzy i pół roku temu. Prace się dopiero zaczynają i kilka lat jeszcze potrwają, a więc ten adabar będzie za kilka lat, czyli te osoby, którym ona obiecała ten adabar dla ludzi młodych, one zdążą się zestarzeć i wyjechać z miasta. Po prostu prezes Ochódzki Ryszard naszego klubu Tęcza. Nic dodać, nic ująć. Natomiast bardzo wiele na naszym portalu i na fanpage'u informacje kropka kołobrzeg kropka p l ukazało się komentarzy, kilkadziesiąt, dotyczących tego, jak się żyje młodym ludziom. Robercie.
Nie no, młodym ludziom się żyje naprawdę dobrze w Kołobrzegu, ja to potwierdzam, jest cudownie, wspaniale, mamy całe mnóstwo miejsc pracy, placów zabaw, miasto jest czyste, zadbane i tak dalej. Żenująca była to komisja, Zaprasza się ludzi merytorycznie, ewentualnie przedstawia się konkretne wyniki badań, jeżeli omawiamy te tematy. Ja uważam, że Kołobrzeg jest... Podobała mi się wypowiedź Bogdana Błaszczyka, że naprawdę trzeba się mocno nad problematyką młodych ludzi pochylić. I, i akurat to tutaj mi się Bogdan Błaszczyk podobał. To był chyba najbardziej merytoryczny głos na tej dyskusji, na tej komisji. Cała reszta po prostu no, no była zrobiona, bo zaproszono ludzi, było spotkanie. No i tak jak wspomniałeś, gwiazda programu. Dla mnie komisja o niczym bardzo słaba. Nic nie wniosła do sprawy, bo z, z jednej strony wynika, że młodym ludziom żyje się bardzo dobrze, a z drugich głosów wynika, że będzie żyło się jeszcze lepiej. No i tyle.
Nie, nie, dokładnie, zasłona milczenia, tak? Naprawdę w ten sposób i takich ludzi nie należy zapraszać na komisję, natomiast panu przewodniczącemu Młodzieżowej Rady Miasta wróżę bardzo wielką karierę, jeżeli taką rozpoczyna od takiej,
Kołobrzeskich razem ma miejsce na listach.
tak, od takiej laudacji na rzecz prezydent miasta, tak? Byłem w szoku, naprawdę nie wiedziałem, że można tak się wypowiadać i ośmieszać publicznie. Ostatni temat mamy, ponieważ czas nasz dobiega końca. Nieznani sprawcy w godzinach nocnych w ubiegłym tygodniu zdewastowali, zdewastowali wejście do Centrum Spraw Społecznych. Na chodniku została rozlana czerwona substancja imitująca krew, na drzwiach i przy ścianie ustawiono tablice i hasła: macie krew na rękach, wara od naszych macic. No niestety tutaj było błędne rozpoznanie, ponieważ ktoś pomylił drzwi i możemy domniemywać, że chodziło o biuro poselskie posła Prawa i Sprawiedliwości Czesława Hoca, które znajduje się kilka metrów dalej. Tak czy inaczej jest to no, bardzo niski akt wandalizmu, możemy się spierać, możemy się nie zgadzać, natomiast powinniśmy to wyrażać w cywilizowany sposób. Mam nadzieję, że sprawcy zostaną ujęci i doprowadzeni przed oblicze sprawiedliwości, zapłacą karę, nawiązkę na rzecz na przykład naszego hospicjum.
Tak, jestem, jestem tego samego zdania. Absolutnie fakt, że ktokolwiek poszedł i chciał zdewastować biuro parlamentarzysty, to jest jakaś bzdura w ogóle. Jak, jak, jak można o czymś takim myśleć? To jest barbarzyństwo dla mnie, bez względu na to, czy zgadzamy się z tym, co mówi, czy głosi poseł Czesław Hoc, czy z takiej, czy innej partii. No są cywilizowane sposoby, protesty, manifestacje, czy jakieś petycje, listy otwarte, a nie żeby pójść, wybić komuś szybę i budynek obrzucić, który jest własnością publiczną, bo przecież Czesław Hoc jest w budynku Urzędu Miasta, po prostu dzierżawi czy wynajmuje te pomieszczenia. My za to płacimy. No ja tego w ogóle nie rozumiem. Ale jak domyślam się, no a zawiódł albo G P S, albo po prostu ktoś z zewnątrz przyjechał i postanowił zrobić zorganizowaną akcję i zabłądził. <laughs>
No tak, ale nie zmienia to faktu, że jest to czyn naganny. I ostatnia chyba informacja już. Otóż dzisiaj, dzisiaj mamy Mikołajki, prawda, Robercie?
Ach, zapomniałem, no tak, oczywiście mamy Mikołajki, więc y, jestem zawiedziony, bo święty Mikołaj zapomniał o, o rózdze dla mnie. E, pamiętaj,
Ale słuchaj, roz, rozwinie, ja ci kupię prostownicę do włosów, jak chcesz.
no może być. <laughs> My jesteśmy tymi najgorszymi dziennikarzami, więc Mikołaj zawsze nam przynosi rózgę. Jesteśmy, jak to mówi Platforma w ekipie, znaczy mówi to Platforma Anny Bańkowskiej, jesteśmy w ekipie, w ekipie starosty Tomasza Tamborskiego.
W, eki- w ekipie Barona.
Tak, jesteśmy w ekipie Barona, to tylko my widzimy te złe, te, tylko te, te złe rzeczy, to muszą przyjechać aż dziennikarze z Warszawy. Ja się zastanawiam, może Piotr, powinniśmy w ogóle w ramach Mikołajek ogłosić taki konkurs mikołajkowy, że nam dostarczyli kwity na Tambora. I w ciągu tygodnia czekamy, że naszą, naszą skrzynką mailową wysyłać wszystkie te afery, za, którą, za które starostę będzie można wsadzić za kraty.
To tak jak pani prezydent zrobiła konkurs na kartkę bożonarodzeniową, nie?
Czekamy.
To coś takiego, tylko dla dorosłych.
Słucham? No, może być, tak, tak. No, to by było dobre rozwiązanie. Musimy to zrobić, bo już czekamy od lat i ciągle są ci sami ludzie, którzy przychodzą, mówią, że mają afery. Najlepszy jest Krzysztof Plewko, który po prostu tylu ludzi wsadził do więzienia, a teraz jakieś wielkie przeprosiny musi na, na portalu u nas publikować. Będzie go to bardzo dużo kosztowało, ale kto bogatemu, a u was też, no, kto bogatemu zabroni, e, proszę państwa, e, tak więc tak, rózga, może nawet bat e, na Radio Kołobrzeg i miasto Kołobrzeg, tak więc może do państwa przyszedł lepszy Święty Mikołaj.
U nas też. A my zapraszamy dzisiaj o godzinie szesnastej na Plac Ratuszowy na rozświetlenie choinki bożonarodzeniowej, a o szesnastej dwadzieścia na Skwer Pionierów na inaugurację jarmarku bożonarodzeniowego. A audycję przygotowali dzisiaj Robert Zięba.
I Piotr Rybczyński.